Najtańsza kamera samochodowa, jaką udało mi się trafić. Tracer dwa kropka dwa S F H D Ursa. Kosztowała ona sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kupiłem ją w Kauflandzie, moi drodzy. No i co mamy tutaj o niej ciekawego? Yy, przekątna dwa i dwa cala, ekran L C D, Full H D sto osiemdziesiąt, audio, nagrywanie w pętli. Co tu jeszcze ciekawego? Kąt sto dwadzieścia stopni. W poprzedniej mm, miałem chyba sto osiemdziesiąt. Bateria dwieście miliamperogodzin. No i co? No i co? Będziemy ją rozpakowywać, moi drodzy. A więc co mamy w pudełeczku? Mamy w pudełeczku mamy kamerkę, moi mili. Tutaj ciekawe, zaskoczyło mnie to, bo w tej poprzedniej dużo droższej, chyba za dwieście pięćdziesiąt złotych, nie miałem tego, a to jest yy, łapka do plastików, jak chcemy gdzieś ukryć kabelek, więc fajna sprawa i tak mi się przyda całkiem nieźle. O, co jeszcze mamy? Przystaweczkę zaklejoną folią. No, nieźle, nieźle, przystaweczka. Instrukcja po polsku, więc fajnie. No i ładowareczka tutaj, moi mili, ładowareczka. Jedyne, czego nie ma w tym zestawie i mi się to nie podoba, to jest karta pamięci, którą musiałem sobie dokupić. Yy, maksymalna karta pamięci, jaka tutaj wchodzi, to trzydziestka dwójka. No ale mi wystarczy, więc sama kamerka kosztowała sześćdziesiąt, siedemdziesiąt złotych bez jednego grosza, a ta karta jakieś chyba trzydzieści siedem złotych mnie wyszła. Czyli razem mamy sto siedem złotych i cały zestaw gotowy. Dobra, rozpakuję kamerkę i Wam pokażę z bliska. Nie wydaje się być jakaś super tandetna. No co? Wejście na kartę. O shit, już zepsułem. Ech, tutaj naładowanko. Ładowanko jest z portu z tego, z C, nie? Tu chyba na jakieś słuchawki albo nie wiem na co. Przyciski, mikrofon. <laughs> Zobaczymy, jak będzie nagrywać. Dobra, podłączę sobie ją, zobaczę, jak wygląda. Dobra, moi mili, pierwsze spostrzeżenia są całkiem fajne, bo gdzie to jest? Bo działa, nie? Bo działa. Yy, tak, jeszcze jakby kogoś to interesowało, to kamerka ma wbudowany, kurde, łapa treść, yy, tryb parkingowy, czujnik zderzeniowy i detekcję ruchu. Kabel do ładowania jest zarąbiście długi, bo mógłbym chyba, bym miał gniazdo w bagażniku, to mógłbym z bagażnika to podłączyć. No i co? A, uchwyt, uchwyt przyczepiony do szyby bardzo mocny, naprawdę bardzo mocny. Tylko jakoś tak krzywo siedzi, albo moja szyba jest krzywa, no. No nic, będę nagrywał.
Jak coś fajnego nagram, to wam przedstawię jakieś materiały. A na razie to by było na tyle. Pozdro!